Po zniesieniu stref okupacyjnych, które powstały po pokonaniu III Rzeszy, powstały dwa niemieckie państwa: Republika Federalna Niemiec oraz Niemiecka Republika Demokratyczna. Dzisiaj weźmiemy pod lupę mroczną nazistowską przeszłość Republiki Federalnej Niemiec i zobaczymy, jaki udział mieli naziści w odbudowywaniu młodej zachodniej niemieckiej republiki. Zapraszam. Proces renazyfikacji nastąpił po utworzeniu Republiki Federalnej Niemiec i po tym, jak urząd kanclerza objął Konrad Adenauer w 1949 roku. Ludzie, którzy służyli w III Rzeszy na początku lat 50. dostali zielone światło do kontynuowania swojej pracy w nowo utworzonej Republice Federalnej Niemiec. Sam Adenauer nie był nazistą, a w przeszłości nawet został dwa razy aresztowany w okresie istnienia III Rzeszy. Jednak po zostaniu kanclerzem nie przeszkodziło to mu w otoczeniu się i umyślnemu dopuszczaniu nazistów do stanowisk wraz z utworzeniem się młodej republiki. Jedną z najważniejszych osób w jego państwie z nazistowską historią był Hans Globke, który w 1953 roku został szefem Urzędu Kanclerskiego, sprawując tę funkcję do 1963 roku. Hans Globke był urzędnikiem w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych III Rzeszy. Po dojściu NSDAP do władzy był współtwórcą norymberskich przepisów rasowych, które otworzyły drogę do polityki segregacji rasowej i czystości krwi aryjskiej. W Nowej Republice Globke miał ogromne wpływy i był nazywany szarą eminencją kanclerza Adenauera. Globke przyczynił się do zasilenia aparatu bezpieczeństwa przez rzeszę ludzi związanych z SS, SD czy też Gestapo. Co dziesiąty pracownik organizacji Gehlena, czyli poprzedniczki wywiadu niemieckiego BND, był członkiem SS. Sytuacja Federalnej Policji Kryminalnej była jeszcze gorsza, ponieważ 2/3 starszych stanowisk objęli ludzie, którzy byli członkami dywizji SS Totenkopf. Kolejną osobą, która była powiązana z nazistowskim reżimem, a która równocześnie znalazła się w rządzie Konrada Adenauera, to Ludwig Erhard, który został ministrem gospodarki Republiki Federalnej Niemiec 20 września 1949 roku. Był on jednym z beneficjentów nazistowskiego reżimu. Po wybuchu II wojny światowej działał na zlecenie Głównego Urzędu Powierniczego Wschód. Głównym zadaniem tego urzędu było konfiskowanie i wycenianie polskich przedsiębiorstw, a następnie przekazywanie ich Niemcom. Latem 1941 roku Erhard opracował plan zagospodarowania obszarów wschodnich, których nie stronił od rasistowskich treści. Rajem dla byłych funkcjonariuszy SS, Gestapo i innych zbrodniczych formacji była szczególnie wyżej wspomniana organizacja Gehlena, która została za zgodą Amerykanów utworzona jako organizacja wywiadowcza w 1946 roku. Szefem tej organizacji był Reinhard Gehlen, były szef Wydziału Obce Armie Wschód. Amerykanie przeznaczyli na sformowanie tej formacji przynajmniej kilka milionów ówczesnych dolarów.
Umowa pomiędzy Amerykanami i Gehlenem zobowiązywała tego drugiego, żeby w szeregi jego organizacji nie wstępowali ludzie z przeszłością w zbrodniczych formacjach III Rzeszy, takich jak Gestapo czy SS. Jednak Gehlen po niedługim czasie zaczął współpracę z takimi zbrodniarzami jak Klaus Barbie, który był nazywany rzeźnikiem z Lyonu, czy doktorem Franzem Alfredem Six, który odpowiadał za zbrodnie w getcie w Smoleńsku. Sama organizacja Gehlena posiadała w sobie tajną agencję 114, która swoją siedzibę miała w Karlsruhe, a przykrywką dla tej organizacji była firma, która rzekomo zajmowała się produkcją rolet. Jak się potem okazało, wśród byłych nazistów rozeszła się wieść, że przez tę agencję mogą powrócić do łask i pracować dalej dla Niemiec, przechodząc najpierw przez agencję 114, a następnie trafiając do organizacji Gehlena, która służyła jako oficjalny wywiad zachodnio-niemiecki. Od początku lat 50. były próby utworzenia wywiadu, który byłby zależny tylko od finansowania z Republiki Federalnej Niemiec. Ostatecznie w 1956 roku organizację Gehlena przekształcono w BND, po niemiecku Bundesnachrichtendienst. Po tych wszystkich informacjach nasuwa się pytanie, to może prawnicy i sędziowie nie byli aż tak przesiąknięci ludźmi z przeszłością nazistowską? Jak się okazuje, kasta sędziowska i prawnicza była przesiąknięta ludźmi z poprzedniego reżimu, mimo różnych prób alianckich, żeby jakoś to zbalansować. W pewnym momencie alianci odpuścili całkowicie próbę zatrzymania tego procederu. Krótko po wojnie 80% sędziów i prawników działających w III Rzeszy kontynuowało swoje kariery w Młodej Republice Federalnej Niemiec. Według różnych ocen w 1953 roku około 72% składu sędziowskiego Najwyższego Sądu Federalnego miało nazistowską przeszłość. Liczba ta się zwiększała w kolejnych latach i zaczęła dopiero maleć po 1964 roku. Wszystkie te rzeczy można podsumować cytatem Konrada Adenauera, który tak odpowiedział na zarzut przyjmowania byłych nazistów do rządu. Nie możecie wylewać brudnej wody, skoro jeszcze nie macie świeżej. Dzięki za uwagę. Jeżeli odcinek Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Do następnego odcinka.